Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz, a to jest albo pierwszy odcinek, albo jedyny poświęcony grze Farmer's Dynasty. To czy będzie z tego kilka odcinków więcej, czy nie, zależy tylko i wyłącznie od Was. A gra Farmer's Dynasty właśnie wyszła na Steam i jak sama nazwa wskazuje, jest to symulator rolniczy. Z tego co wiem, również z innymi elementami, może nawet z lekkimi elementami RPG. Zaraz zresztą zobaczymy. Jest to nowa gra, nowa dla mnie, mam nadzieję, że również nowa dla Was, bo wyszła 21 listopada tego roku, a więc dzisiaj, w dniu, kiedy to nagrywam. Nie pozostaje zatem nic innego, jak rozpocząć nową grę, ale najpierw sprawdzę sobie sterowanie, żebym wiedział, co mam robić, jak mam robić. Poruszanie się ok, mamy bieg, użyj wejdź jest E, w porządku, skok, spacja znamy, napraw, przebuduj, lewy przycisk myszy, oko inżyniera, prawy przycisk myszy, cokolwiek to znaczy, za chwilę będziemy wiedzieć. Mapa M, menu trybu pracy, to jest ważne, tabulator, światła, widok, tempomat, podłącz, odłącz, dobra. Te rzeczy powiedzmy sobie pozostałe mniej więcej znam. Chciałem tylko zobaczyć, jak będzie wyglądało takie standardowe sterowanie. No to cóż, rozpoczynamy nową grę. Fabuła jest mniej więcej taka, że odziedziczyłem gospodarstwo rolne, które prawdopodobnie jest w dość kiepskim stanie i mam je doprowadzić do stanu pełnego rozkwitu. Czy mi się to uda, czy nie, zobaczymy. Na razie mówię, dla mnie jest to początek. Ok, porozmawiaj z Oliwierem. Od śmierci twojego dziadka to on opiekuje się gospodarstwem. Oliver oprowadzi cię po terenie. M. Sprawdź mapę i poszukaj aktualnych celów. M, czyli mapa. Oliver niech chwilę poczeka. Ok. Pięknie. Tak, co tutaj mamy? Oliver, dobrze, czeka sobie Oliver. Informacje o polu. Aha, tu mamy pole. No dobrze, jeszcze się da to pomniejszyć, ale jak widać całkiem, całkiem powiedzmy sobie taka duża okolica, duża mapa. Mam 520 euro i 0 punktów społecznych. O słuchajcie, to jest jakaś nowość, te punkty społeczne. Ja jestem ciekaw, co to jest. Podejrzewam, że mniej więcej coś takiego jak kapitał społeczny, czyli im więcej tego zbierzemy, tym bardziej ludzie będą nas lubić. Nie wiem. Dostępne jest nowe zadanie, napraw jeden z budynków. Dostępne jest nowe zadanie, transport. Okej, słuchajcie, no można powiedzieć, iść do kościoła. Odwiedzenie kościoła to nie jest wcale zły pomysł. Przyłoży się to na wyższy wskaźnik relacji społecznych. Okej, no a jak komuś niekoniecznie po drodze tego z kościołem i tak w ogóle ten?
No to okej, dobra, nie ma sprawy. Może ma to jakieś swoje uzasadnienie w grze, zaraz zobaczymy. Wobec tego co, wracam do Olivera i pogadamy sobie z nim.
Hello, I'm your neighbor. My name's Oliver. I've been looking after this farm since your grandfather passed away.
Cześć, Oliver.
Nice to meet you, Oliver. I appreciate your help. So this is my heritage?
A, to jestem niby ja.
Yes, this nice farm and piece of land are all yours now. Welcome to our little county.
Dobra.
Thanks. I don't know much about farming, but I'm a quick learner.
I'm sure you'll fit in just fine. We're all good folk living here, and we help each other out.
Tak.
Please follow me. I'll show you around. As you can see, the farm is quite in a poor shape. Few repairs have been done here.
No dobra, trochę tu ponaprawiano, ale pewnie kupę trzeba naprawić. Dobra, oprowadza mnie.
Here's your house. The roof needs work, but you can have some sleep here, perhaps, or even store some food.
Okej. Dobra.
You will have to bring this farm to a good shape yourself. Soon you'll see how to do it.
Okej. Czyli trzeba będzie odnowić gospodarstwo.
Follow me.
No idę, idę za tobą. Dziury w ścianach.
Here's the garage for your vehicles.
Zobaczcie.
It's empty now, but I'm sure you'll need it pretty soon. Your grandpa didn't finish the upper floor, but if you can afford building materials, then you can fix the construction yourself.
No dobra, dziadunio nie skończył górnego piętra. Ogólnie wygląda to troszeczkę jak rudera. Co to jest? To jest pewnie stodoła. Sądząc po wielkości tej drewnianej ściany, która powinna być w zasadzie chyba drzwiami nawet. Może, a nie, to są drzwi do stodoły takie porządne, proszę bardzo.
This is your barn. Empty for now, but you can use it to store hay for your animals.
No fajnie.
Just fix these holes first, or everything will get wet and rot.
No aha, no dobra, okej, tak jest, dobrze, w porządku.
Your grandfather's old animals have all been sold. You will have to buy your own.
Zwierzaki sprzedali. A kto pozwolił? A gdzie jest kasa za zwierzaki? To jest te 520 euro? A poza tym słuchajcie, jak my jesteśmy nie wiem gdzie, gdzieś w Stanach.
The cowshed is old and needs some work, but it's still solid. You can do the fixes and upgrades yourself. Try fixing those holes first, so your animals stay healthy. I see you've come prepared and have your own tools. Good. Try to fix these doors since it's stuck and won't open.
Dobra, okej, w porządku. Okazuje się, że mam pas z narzędziami, no tak jakbym normalnie, prawda, z nim chodził, prawda, jak kowboj ze swoim pasem z pistoletem, no. Dobra, przyjechałem na gospodarstwo, przyjechałem zobaczyć, co mi tutaj dali, od razu mam pas z narzędziami. Świetnie. I mam naprawić drzwi. Mam naprawić drzwi z menu trybu pracy. Z tego, co pamiętam, to był to tabulator. Ok, wolne ręce. A i strzałeczki w górę, w dół. Naprawa. Ok. O, ale poczekajcie, zanim przejdziemy dalej. Pod spodem jest twoja kondycja, jedzenie i sen. Czyli widać, będę musiał też zadbać o to. No, mamy tutaj fajnie elementy lekkiego survivalu, można powiedzieć, czyli coś, co bardzo lubię. I te 520 euro. Dobra, mam narzędzia, naprawa. Z tego, co pamiętam, to był to, o właśnie, nawet tu jest podane, lewy przycisk myszy, naprawa stare deski. No to naprawiamy. Ło! Ło! Proszę bardzo.
All right. It should open now.
A, naprawiłem!
Come on.
Otwórz. Działa! Zamknij. Tutaj obornik leży jeszcze po zwierzętach. No i on mnie prowadzi dalej. Idziemy za Oliverem.
Build a scaffold to climb up there and check the roof.
O, rusztowanie i sprawdzić dach. Prawy przycisk myszy, oko inżyniera. To może już jak tam na dach wejdę, zobaczymy. Oliver, dobra. Dobrze, ale mam zbudować rusztowanie, tak? Z czego ja je mam zbudować niby? No zobaczmy, naprawa. Rusztowanie, aha, mam w kieszeni rusztowanie po prostu. Słuchajcie, mam składane rusztowanie w kieszeni. Bomba! Bardzo mi się to podoba. Rusztowanie stoi. Mogę je chyba schować. Przynajmniej to, co trzymam w ręce. Dobra, mam kieszonkowe składane rusztowanie, bardzo mi się to podoba. Mam wejść i sprawdzić dach. No to dobra, włazimy do góry. Solidne rusztowanie miałem w kieszeni. I teraz spróbujmy prawy przycisk myszy, tak? Magazyn słomy, najlepiej trzymać bele siana.
How's it looking up there? Come back down when you're done. We need to go.
Dobrze, ale podejrzewam, że ten kolor oznacza właśnie, że ma to być naprawione.
Follow me.
Dobra, ok. Wracamy na rusztowanie i schodzimy na dół. Słuchajcie, normalnie bardzo mi się to już podoba, zwłaszcza idea kieszonkowego składanego rusztowania. Tam poszedł za słoneczniki. O, obrona. Świetnie, może się do czegoś przyda.
You can store harvested grains in the silo, so you can use these later or sell them if you want.
Aha, mam silos. Dobrze. No to <laughs> tak wygląda trochę kiepsko ten silos.
Remember to fix it first.
O, aha, zobaczcie. I teraz nacisnąłem prawy przycisk myszy, czyli to oko inżyniera. I teraz widać, wyraźnie na czerwono jest podświetlone to, co wymaga naprawy. Bomba. Bardzo mi się to podoba. Gdzie ta pasiasta koszulka? Dobra, tam jest.
Take a look at the greenhouse. You can grow some veggies here fast to earn some quick money.
O, mam tu szklarnię nawet.
Still, you'll have to fix these holes so your plants can grow to a best effect.
No tak, trzeba jeszcze będzie połatać dziury.
I see your grandfather bought some materials to fix it already. You can use it to rebuild the greenhouse as good as you can.
Okej. Użyj stalowej blachy, aby naprawić przynajmniej drzwi do szklarni. Okej, dobrze. Weź metal. I od razu się narzędzie jakieś pojawiło. Drzwi były tutaj. Dobra. Wymień pojedyncze części, korzystając z nowych materiałów. Okej, a tu jeszcze...
You're pretty good at this. I'm sure you'll do well on this farm.
A, już.
Actually, I might have a job for you myself.
O, proszę bardzo.
What is it?
Why don't you come to my place and do some fixes to my barn? It's mostly roof that needs work, but some walls need attention too.
Ty, koleś, a sam se nie możesz naprawić?
I don't have much money, but I'll give you my old tractor as a reward. I'm sure you can use it.
To jakżeś ty się opiekował tą farmą, jak ty masz dwie lewe ręce i chcesz mi dać traktor za naprawę stodoły? No ale dobra, okej, pewnie, dawaj.
Sounds good. I'll take care of this.
All right. I'm going back home now. Good luck and see you around.
Udaj się do gospodarstwa Olivera i napraw jego stodołę. Użyj oka inżyniera, by sprawdzić, które części wymagają uwagi. Oliver chyba naprawdę bardzo cię lubi. A ja go tak potraktowałem. Otrzymujesz 1000 punkty społeczne. No mówię, zbieram społeczny kapitał. Okej. Ale co mam tutaj do zrobienia na tych 25 metrach? Nic tu nie ma. Co mówi mapa? Najlepiej w domu. Całkowicie odnów swoje gospodarstwo. Nagroda 20 tysięcy punktów społecznych. No dobra, zaczniemy od tego. Całkowicie odnów swoje gospodarstwo. To co, zaczęlibyśmy od domu. Tak. Prawy przycisk myszy, oko inżyniera. No tak, widać, że dach na pewno. Ściana na pewno. Dobra. To co, zaczniemy od domu i od dachu.
A może wejdę do domu, w ogóle zobaczę, jak to tu wygląda. O matko! Podłoga tragiczna. Ściany? No może niekoniecznie, <laughs> ale to tapeta, czy co to tokolwiek jest, to mi się w ogóle nie podoba. Ciekaw jestem, czy to można pomalować, słuchajcie. Nie wiem, bo... Okej, drzwi się otwierają w tę stronę. Wszystkie po kolei, co tutaj mamy? No tak, tu mamy kuchnię, słuchajcie. Coś nawet na piecu. Twoja kuchnia. Możesz wykorzystać ją do zmiany podstawowej żywności w puszkowaną. Twoja żona może przyrządzać tutaj smakołyki. A ja mam jakąś żonę w ogóle? Słuchajcie, kurczę. Tego jeszcze nie było. A lodówkę się da otworzyć? Nie da się otworzyć. Dobra, taka brudna szczota tu stoi. Szczotę da się wziąć? Nie da się wziąć. Ja mam tu gotować jedzenie w takim syfie. Dobra, słuchajcie, zróbmy porządek w takim razie może z podłogą. Tu nie wymaga renowacji. Ciekaw jestem, czy tu można malować. Jeszcze raz to powtórzę. Jejku, a tu co? Aha, to są schody na szczęście. To jest piwnica. Jakieś tutaj, prawda, przetwory w piwnicy są. Jabłka w skrzynkach. To nie wiem, co jest. Jakieś beki, słuchajcie. No dobra, okej, w porządku. Z głodu nie umrę, wygląda na to. Są dalej drzwi? Nie, to jakaś taka atrapa drzwi. Aha. Tak. Drzwi są wyjęte, ale nie wymagają naprawy. Oko inżyniera mówi, wszystko jest dobrze. Dobra. Okej, ale te drzwi wymagają naprawy, prawda? Spróbujmy. O. No, nie wygląda to najładniej. Dobrze, te drzwi otwarte znaczy tu byłem. Te drzwi otwarte. Łóżeczko dziecięce. Na jakiego dziadek trzyma łóżeczko dziecięce? To nie wiem. W ogóle to fajnie by było, jakby można było to wszystko wyrzucić, zlikwidować, ale chyba się nie da. Czyli tak troszeczkę jak w House Flipperze, po prostu jeszcze przy okazji ten dom naprawdę odnowić. Dobra, tu jakaś szafa trzydrzwiowa. Co tu jest? Łazienka. Aha, czyli wszedłem do sypialni. Jejku, jakie to wszystko paskudne. Pralka Frania, <laughs> słuchajcie, jeszcze, kurde. Ja cię kręcę, wyrko, dobra, a to tak ten. O, meblościanka z PRL-u. Dobra, słuchajcie, parter zwiedzony, tak? Zwiedzimy sobie teraz pięterko.
Zwiedzimy sobie pięterko. Ostrożnie, bo można się zrąbać na dół. Też drzwi zepsute. Oha, tu mogę odpocząć. Dobrze. Tu mogę odpocząć. Świetnie. Se mogę wyjść na balkon. Dobra. I z balkonu na dach. Tutaj cała instalacja elektryczna dochodzi. I telekomunikacyjna, mam nadzieję, też. Dobrze. Szafę się da otworzyć, nie da się otworzyć. Dalej idziemy. To tu będzie druga sypialnia. Telewizorem. O, dziadzio jeszcze Rubina miał, słuchajcie, kurczę, też z PRL-u. No proszę, kolekcjoner pamiątek z epoki dawno minionej. Okej, no to tak, dom wygląda tragicznie, moi drodzy, i rzeczywiście chyba od naprawienia tegoż domu wypadałoby zacząć, czyli krótko mówiąc, tak, pozostawiam te drzwi otwarte, niech się wietrzy, bo po prostu tutaj trochę wszystko zatęchło. A tu jest jakaś nowsza szafa. Tu jest jakaś nowsza szafa trzydrzwiowa, niby z lustrem, ale to tam niewiele w tym lustrze widać. Nie wiem, czy takie brudne, czy po prostu go nie ma. Ok. To co, postawilibyśmy rusztowanie gdzieś tutaj. Wleźli na to rusztowanie i zajęli się naprawą dachu. Potem ściany, potem cała reszta. Ok, mam tu rusztowanie. Cyk. I co? I do góry, do góry, do góry. I do góry. Na dach. Jestem na dachu. I teraz co? Nie, rusztowanie już nie, gwoździówka? Tak, okej, dobra. I trzymamy. Świetnie. Mamy kawał dachu naprawiony. Czy to w jakiś sposób wpływa na moją kasę? Tabulator 520 euro. Nie, słuchajcie, to znaczy, że mam tutaj, powiedzmy sobie, materiały w gospodarstwie na to, żeby budować. Trochę już głodny jestem, za chwilę będę musiał coś zjeść, ale na razie jeszcze widzę, mogę zupełnie spokojnie pojechać po dachu. Ok. Tutaj. Dobrze. I jeszcze tutaj.
Bomba! Słuchajcie, dach naprawiony, drewniany, bo drewniany. Ciekawe, czy potem można go będzie pokryć papą na przykład chociażby. Bo przecież w końcu jest to dach. Domu było, nie było. Tak? A to jest strych. Ciekawe, czy tam jest coś w tej skrzynce. Dobra, naprawiamy na razie połać dachu kolejną. Mam to. I jeszcze raz. Ok, moja gwoździówa spisuje się bardzo dobrze. Ktoś przejechał. Do drogi niedaleko. Ok, słuchajcie, wygląda na to, że dach jest naprawiony. Wygląda na to, że dach jest naprawiony. O, zjeżdżalnia dla dzieci i piaskownica. Zaraz wypróbuję, czy w ogóle działa. Ok. I teraz co? To rusztowanie już mogę zdjąć, ale widzę, że tu muszę po prostu jeszcze gdzieś ściany. A tutaj. Proszę bardzo, jeszcze ścianę naprawiłem. A rynna też przecieka. A jak ją można naprawić? Czy w ogóle można? Nie, słuchajcie, rynna nie jest nienaprawialna. Przynajmniej na tym etapie. No dobra. Ok, no to tak. Rusztowanie do kieszeni z powrotem, tak? Pamiętam, że tam jakoś było, że można było to rusztowanie zdjąć. Ale teraz nie widzę takiej możliwości. A chciałbym je zabrać już ze sobą, bo nie będę go potrzebował. Bo tutaj mamy po prostu zupełnie spokojnie już ponaprawiane wszystko. Dobra, niech stoi na razie. Pójdziemy teraz, o proszę, jakaś ściana paskudna. Dziura w ścianie. Tu już mi rusztowanie nie było potrzebne. Ok, ta ściana jest dobra. No i zjeżdżalnię naprawiamy. No i co jest? A czemu jest zamknięta? A ja sobie chciałem zjechać. Ja się tak nie bawię. A, zjechałem sobie. <laughs> Dobra, w porządku. Ojejku.
Naprawiłem huśtawkę. Aha, czyli mam te narzędzia, powiedzmy sobie. No tam ktoś przyjechał, stoi ktoś. Cześć sąsiad! Oj, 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 oj. Dobra, zobaczmy z tej strony. Z tej strony nic. Z tej strony nic. Dobra, słuchajcie, dom jakby przynajmniej na zewnątrz odzyskał trochę wyglądu, bo już mi się tutaj... A, jeszcze tam na górze. Jeszcze tam na górze, ale tam na górę to mogę chyba wejść i zrobić to z góry właśnie. Teraz zobaczymy. Tu było wyjście na balkon. Nie, tam nie było wyjścia na balkon. Ale mogę z tej strony to naprawić. Ja bym jednak chciał to naprawić z właściwej strony, a nie ze strony takiej. Wydawało mi się, że tutaj można było gdzieś wyjść na taras, ale może mi się... A no, jest wyjście, o proszę. No, już mamy. Tu już nie ma nic. Tu już nie ma nic. Dobra, czyli znowu naprawiliśmy kawałek. Ok. Tu jest podłoga przynajmniej cała. Dobrze. No to tak, teraz dechy na pięterku. Te drzwi zamykamy. Dechy. Dobra. Podłoga cała. Tutaj. Tutaj. No i tak powiedzmy sobie krok po kroku będę ten dom naprawiał po to, żeby zobaczyć, jak on wygląda już po naprawieniu. Mam nadzieję, że będzie wyglądał dużo lepiej niż teraz. Naprawdę. Aha, napraw stary tynk. Dobra, ale niczego to nie zmieniło. Niczego to nie zmieniło niestety, bo dalej taka jakaś podła po prostu, stare pustaki, pewnie z drugiej strony. Jakaś taka podła, można powiedzieć, tutaj Ściana, tapeta. Nie wiadomo, co jest na tej ścianie, tapeta. Taka byle jaka jest i niestety no nic z tego. Dobrze, tu jest wyjście na strych. Aha! Dobra, tu jest wyjście na stryszek. Jest skrzynia, a w skrzyni złoty pierścionek, ryba w oleju aromatyzowanym i ryba w sosie pomidorowym. No nie, no świetnie po prostu. Bardzo mi się to podoba. Przenieść do twój ekwipunek wszystko, a jakże? Ze skrzyni. Tak. Dobra, będę wiedział, że tutaj mam. Słuchajcie, dach jest naprawiony. Oczywiście naprawiamy podłogę na strychu, żeby nie spaść. Pięknie to wygląda. Aj, zahaczyłem o filar. A to jest wyjście. Dobra, dobra, dobra. Komin. A co mną tak trzęsie? Pewnie się nie mieszczę na tym strychu po prostu. Za wysoki jestem. Dobra, idziemy stąd. A to z drugiej strony. Ale mnie jakiś rzuca normalnie. Trzęsienie ziemi czy co? Dobra, ciach, zamykamy. Świetnie. Czyli można powiedzieć tak, wiem już, jak się naprawia różne rzeczy. A, to też podchodzi pod tynk. No takie rustykalne bardzo te płytki są. Naprawiłem. Znaczy wiem, że jeszcze po prostu trzeba będzie, trzeba będzie naprawić tego dużo, bo to przecież na napraw na pewno będzie mnóstwo. I czyżby gdzieś tu coś było? Nie. Napraw jeszcze na pewno będzie mnóstwo i na pewno trochę czasu mi to zajmie. O, taki chociażby płotek. Proszę bardzo. Tak. I nie tylko. Dobrze, czyli to jest moje zadanie na dziś, czyli krótko mówiąc, doprowadzenie tego gospodarstwa do stanu używalności. Myślę, że na tym skończę ten odcinek. Ja oczywiście będę sobie naprawiał gospodarstwo dalej, a my zobaczymy się, jak już to wszystko będzie naprawione i jak być może będę się zabierał za pierwsze prace rolnicze, czyli w momencie, kiedy dostanę traktor od Olivera za to, że naprawię mu stodołę. A w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam jak zawsze do polubienia, komentowania, subskrybowania. Jak się podobało, powiedzcie znajomym, niech też przyjdą i obejrzą. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!